Widuję Cię czasami, oczywiście też w telewizji, ale i na eventach i mam takie wrażenie, że naprawdę dość sporo schudłaś. Na pewno wiele osób zastanawia się, jak Ci się to udało. Czy coś na przykład wyeliminowałaś z diety?
Musiałam ze swojej diety wyeliminować niektóre produkty, które kiedyś bardzo lubiłam, ale jak się okazało, to one były odpowiedzialne za obrzęki i złe samopoczucie. Więc odżywiam się zgodnie z wynikiem badania kodu metabolicznego. Polecam każdemu, ponieważ już nie wierzę w diety uniwersalne. Wierzę w takie zadbanie o siebie bardzo zindywidualizowane. Ja się temu poddałam i naprawdę to był najlepszy prezent, jaki mogłam dla siebie zrobić. A więc po pierwsze jest to odżywianie zgodnie z tym, co nam służy, co mi służy. No i oczywiście aktywność fizyczna, bez której nie wyobrażam sobie.